W niedzielę 18 stycznia zakończyła się kolejna edycja turnieju HALLÓFFKA Cup. Rozegrano mecze finałowe oraz wręczono nagrody i puchary najlepszym drużynom. Szerzej opowie o tym Janusz Winnicki, jeden z organizatorów zawodów.
Zakończyła się piąta edycja halowej piłki nożnej pod nazwą HALLÓFFKA Cup 2015. Organizatorami tej halówki byli Janusz Winnicki, Paweł Kopczak, Janusz Stanik oraz uczniowski klub sportowy Champion. W zmaganiach wzięło udział 8 drużyn z terenu gminy Czarne, Krzemień Krzemieniewo, Czarne Konie, Wąsik Nadziejewo, 52 Brem, Klatka Czarne, Coco Jumbo, Zakład Karny Czarne i Wulkan Czarne. Graliśmy od grudnia praktycznie nieprzerwanie, z króciutką przerwą tylko na święta, do dzisiaj, do 18 stycznia. Rozgrywki odbywały się w soboty i w niedzielę. Ogólnie było 60 meczy, graliśmy systemem każdy z każdym, mecz i rewanż, a dzisiaj w niedzielę odbył się wielki finał, w którym uczestniczyły 4 najlepsze ekipy z fazy zasadniczej. W fazie zasadniczej, tak jak powiedziałem, rozegraliśmy rozegraliśmy 60 meczy. Ostatecznie ósme miejsce zajęła drużyna Krzemienia Krzemieniewo, siódme miejsce drużyna Czarnych Koni, szóste miejsce Wąsik Nadziejewo, a piąte miejsce 52 Brem. Dzisiaj odbyły się finały, graliśmy systemem pucharowym. Najpierw dwa półfinały, w pierwszym Wulkan Czarne pokonał Coco Jumbo, w drugim Zakład Karny uległ drużynie Klatki Czarne. W meczu o trzecie miejsce Coco Jumbo wygrało z Zakładem Karnym, a pierwsze miejsce drugi rok z rzędu zdobyła drużyna Wulkanu Czarne.
Gratuluję. Uwaga, bo odpada.
Jeszcze raz dyplomik.
Najlepszymi zawodnikami poszczególnych drużyn zostali wybrani Krzemień Krzemieniewo, Różyński Piotr, Klatka Czarne Konie, Krawczuk Paweł, Wąsik Nadziejewo, Malak Damian, 52 Brem, Bednarski Michał, Koko Jumbo, Pelikan Karol, Klatka Czarne, Litwin Łukasz, Zakład Karny Czarne, Szaciukiewicz Adam i z drużyny Wulkanu Dołgowski Karol.
Ja pozwolę sobie wręczyć tutaj sponsorowi i kierownikowi najważniejszemu drużyny, który poprowadził oczywiście i finansowo, i psychicznie, i treningowo. Dziękuję bardzo. Proszę bardzo. To nam bardzo miło.
Odkryciem sezonu według tygodnika Człuchowskiego został Bednarski Michał z Bremu. Najmłodszym zawodnikiem, i tu specjalna nagroda ufundowana przez burmistrza naszej gminy, pana Piotra Zabrockiego, był Szczygieł Damian z Krzemieniewa, który ma 15 lat. Najlepszym strzelcem do lat 18 został drugi rok z rzędu Maciek Winnicki z Wulkanu, strzelec 29 bramek. Najlepszym strzelcem w całej edycji został Karol Dołgowski, też z Wulkanu, który strzelił 41 bramek. Najlepszym bramkarzem został wybrany również zawodnik Wulkanu Czarne, Greczyszyn Dariusz. Najlepszym zawodnikiem, który zgromadził najwięcej tytułów MVP, został zawodnik z Wąsika Nadziejewo, Zych Adrian. Ja chciałbym w imieniu organizatorów bardzo serdecznie podziękować przede wszystkim Urzędowi Miasta i Gminy w Czarnem, czyli w osobie pana Piotra Zabrockiego, burmistrza, bez którego wsparcia finansowego ta halówka na pewno by się nie odbyła. Oprócz tego szczególne podziękowania dla indywidualnych sponsorów, dla Banku Spółdzielczego w Czarnem, który fundował nagrodę główną dla kibiców. Najlepszym kibicem, najwierniejszym kibicem była też taka kategoria, został Banaszak Wojciech, a firmą, którą chcieliśmy docenić, która cały czas sponsoruje drużynę Wulkanu, czyli pan Tomasz Komorski, szef firmy Wulkan Czarne. Bardzo serdecznie chciałbym podziękować wszystkim kibicom za to, że przychodzili, za udział, za doping, wszystkim zawodnikom. Było zarejestrowanych ponad 90 zawodników, a na meczach finałowych pełne trybuny kibiców, zawodników, rodzin całych. No i w wielkim finale również była grochówka ufundowana przez radnych Rady Miejskiej w Czarnem. Bardzo serdecznie wszystkim jeszcze raz dziękuję w imieniu swoim, Pawła, Janka i zapraszam wszystkich na jesień, gdzie na pewno odbędzie się szósta edycja halowej piłki nożnej hallóffka Cup. Dziękuję.